Dziś porozmawiamy sobie o dwóch sprawach, które wydarzyły się niedawno w Korei. Mogliście o nich słyszeć, nie musieliście o nich słyszeć. Nie odbiły one się wielkim echem w mainstreamowych mediach, ale wciąż pozostawiły pewne kontrowersje online. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Tak jak powiedziałam we wstępie, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć dwie historie związane z Koreą. I te dwie historie zestawiłam dlatego, że chciałabym Wam pokazać dwie różne, choć w pewien sposób podobne sytuacje i dwie zupełnie różne reakcje na te sytuacje, w sumie zależne od punktu widzenia. Jak zwykle nie tyczy się to wszystkich Koreańczyków, nie będę generalizować. To niestety tyczy się osób, które najgłośniej krzyczą w internecie, a jak sami wiecie, te osoby najbardziej rzucają się w oczy i w sumie najczęściej najbardziej szkodzą. Pierwsza sprawa, którą chciałabym opowiedzieć, dotyczy koreańskiego celebryty pochodzącego z Ghany z Afryki, Sama Okyere oraz grupy koreańskich licealistów z podseulskiego miasta Uijeongbu. I teraz Uijeongbu Godeunghakgyo, czyli męskie liceum Uijeongbu, słynie z tego, że co roku uczniowie pozują do dość ciekawych, kreatywnych zdjęć klasowych. Często przebierają się za jakieś znane postacie albo za memy, które są popularne w danym roku. W tym roku uczniowie jednej z klas postanowili przebrać się za tancerzy niosących trumnę z Ghany. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jest mem, który wybuchł tak jakby w tym roku. Jest to serwis pogrzebowy z Ghany, gdzie panowie, którzy niosą trumny, dodatkowo też tańczą i na początku usłyszał o tym świat przez reportaż BBC z 2017 roku, ale panowie stali się memem w tym roku, kiedy ktoś na, nie wiem czy na YouTubie, ale w każdym razie na jakimś filmiku podłożył pod ich tańczenie jakąś tam piosenkę EDM-ową czy jakąś tam, no to wyglądało mniej więcej tak i no stało się memem. Nic więc dziwnego, że jeżeli taki popularny mem mamy, no to chłopacy z tego liceum chcieli się przebrać za tych tancerzy i nie byłoby w tym nic problematycznego, gdyby nie to, że chłopcy, żeby bardziej upodobnić się do czarnoskórych tancerzy, pomalowali sobie twarze, tworząc tak zwany blackface. Tutaj szybciutko chciałabym wyjaśnić, czym jest blackface dla tych, którzy nie wiedzą i dlaczego jest to takie obraźliwe i szkodliwe. Blackface to forma makijażu scenicznego, popularna w XIX i XX wieku. Teraz już przeszła troszeczkę do lamusa, chociaż pewne jej przejawy wciąż w niektórych krajach się pojawiają. Makijażu tego używały głównie osoby białe, żeby wcielić się w osoby czarnoskóre, podkreślając pewne niedobre, szkodliwe stereotypy o osobach czarnoskórych. I generalnie z tego powodu blackface w obecnych czasach uważa się za coś szkodliwego, obraźliwego, no i że nie powinno się tego używać. Wracając do sprawy.
Wielu netizensów koreańskich i zagranicznych skomentowało i skrytykowało zachowanie licealistów, bo wystarczyło tak naprawdę ubrać się w ubrania podobne do tych tancerzy, założyć te takie czapki, założyć ciemne okulary, zrobić tą trumnę z kartonu i każdy wiedziałby, o co chodzi. Ale oni posunęli się o krok dalej, no i pomalowali sobie na ciemno twarze. I wśród krytykujących znalazł się również Sam Okyere, czyli ten celebryta, o którym mówiłam. Jest to jeden z najbardziej znanych chyba obcokrajowców w Korei i występuje bardzo często w różnych programach telewizyjnych. Sam na swoim Instagramie wrzucił zdjęcie tych licealistów i napisał, i tutaj jest moje tłumaczenie z języka koreańskiego: Bardzo mi przykro i smutno, że widzę coś takiego w 2020 roku. To nie jest śmieszne. Z perspektywy osoby czarnoskórej takie zachowanie jest bardzo obraźliwe. Proszę, nie róbcie tego. Rozumiem naśladowanie czyjejś kultury, ale czy trzeba przy tym malować twarz? Chciałbym, żeby takiego zachowania nie było w Korei. Najważniejsze jest wzajemne poszanowanie kultur. Jeżeli nadarzy się okazja, chciałbym z wami o tym porozmawiać. Napisał Sam. Ten kawałek był po koreańsku, były też jeszcze dwa kawałki bodajże po angielsku. No i teraz oczywiście pojawiły się głosy wsparcia dla Sama, głównie od fanów zagranicznych, a ze strony Koreańczyków wylało się wiadro pomyj. I tutaj Koreańczycy mieli pewne argumenty, ja tutaj sobie je też wypisałam. Argumenty koreańskich netizensów przeciwko Samowi brzmiały mniej więcej tak. Sam wrzucił na swojego publicznego Instagrama zdjęcie licealistów bez zamazania ich twarzy. W Korei jest coś takiego jak chosankwon. To dosłownie znaczy prawo portretu. I to oznacza, że jeżeli ktoś bez waszej zgody wrzuci zdjęcie z waszą twarzą niezakrytą gdzieś do internetu publicznie, no to możecie ich pozwać do sądu i prawdopodobnie wygracie, bo macie prawo do swojej twarzy. Po drugie, Sam skrytykował ich bez odpowiedniego researchu i wybadania tematu, czy faktycznie była to ich wina, a co gorsza, wrzucił zdjęcie najprawdopodobniej osób nieletnich na swojego popularnego Instagrama, pośrednio zachęcając do nagonki na biednych licealistów. Po trzecie, w angielskich fragmentach swojego posta zarzucał Koreańczykom ignorancję i potrzebę edukacji. I tutaj nadmienię, że ja czytając angielskie fragmenty tego posta, ja nie odniosłam takiego wrażenia. Tutaj mi się wydaje, że jednak poszło troszeczkę o złe przetłumaczenie na koreański. Po czwarte, otagował post z hashtagiem TKPop. I to jest podobno hashtag, gdzie ludzie negatywnie wypowiadają się o Korei i K-popie. Tutaj ja się nie znam, tutaj przytaczam, co było powiedziane. Jeżeli Wy coś słyszeliście o tym hashtagu, no to dajcie znać w komentarzach. I ostatni punkt. Według niektórych pośrednio nazwał licealistów rasistami, choć w rzeczywistości odnosił się zaledwie do pewnego typu zachowań, które, no to nie był pierwszy raz, gdzie w Korei coś takiego się pojawiło. Zaledwie dzień później na Instagramie Sama pojawiły się przeprosiny. Sam przeprosił za naruszenie prywatności licealistów, za użycie złego hashtaga oraz za to, że został źle zrozumiany przez koreańskich netizensów. I czy na tym się skończyło? No na tym się nie skończyło, ponieważ ci, którzy wciąż żywili urazę do Sama i nawoływali, że tak, że ma wracać do swojego kraju i że przestańmy już pokazywać obcokrajowców w telewizji, bo to autentycznie ja widziałam takie komentarze po prostu na Naverze. Te osoby po prostu zaczęły bacznie obserwować każdy krok Sama i kulminacją tego było zdjęcie, które Sam wrzucił po jakimś czasie na swojego Instagrama. Sam wrzucił zdjęcie siebie stojącego obok pewnej koreańskiej aktorki i to było po prostu zdjęcie jakieś tam randomowe, przy czym fanka z zagranicy skomentowała: Once you go black, you never go back. Czyli jak raz zasmakujesz czarnego, to już nigdy nie wrócisz do czegoś innego. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, jeżeli znacie lepsze tłumaczenie, to sorry, to dajcie znać. W każdym razie Sam odpisał na ten komentarz: preach, no dobrze mówisz, tak jest. I to było tyle. I oczywiście Koreańczycy byli absolutnie oburzeni tym zachowaniem. Nazwali Sama nie tylko rasistą, ale też seksistą. I koniec końców Sam usunął swojego Instagrama. I tak się skończyła ta historia. A teraz przedstawię Wam historię Belli Poarch. Bella Poarch to popularna filipińska tiktokerka, która na chwilę obecną ma ponad 23 miliony obserwujących. Co takiego zrobiła Bella, żeby pojawić się w filmiku, w którym opowiadam o Koreańczykach? Bella wrzuciła na swojego TikToka, tak jak zresztą zwykle wrzucała, filmik, na którym po prostu tańczy. Tyle tylko, że na tym filmiku widać było tatuaż na jej ramieniu. Tatuaż ten przedstawia japoński sztandar wschodzącego słońca, po koreańsku Ugilgi. W Korei i innych krajach okupowanych przez Japonię na początku XX wieku jest to symbol uciśnienia, jest to symbol zła. Coś takiego jak dla nas, Europejczyków, swastyka. Jeżeli my widzimy swastykę, no to od razu jakby mamy te negatywne konotacje w głowie, prawda? Tak samo dla Koreańczyków ten sztandar wschodzącego słońca ma takie same konotacje. No i Koreańczycy, którzy zobaczyli tego TikToka, zobaczyli ten tatuaż, ruszyli do ataku. Bella dość szybko wystosowała przeprosiny, gdzie powiedziała w jednym ze swoich TikToków, że ona nie wiedziała, jaka jest historia tej flagi, tego sztandaru, że oczywiście się poprawi, doedukuje i że postara się albo usunąć, albo czymś zatuszować ten tatuaż. Niestety, jak możecie się domyśleć, na tym się nie skończyło. W komentarzach u Belli zaczęły się ataki nie tylko personalnie na nią, ale na wszystkich Filipińczyków. I teraz z kont, które później okazały się kontami koreańskich użytkowników TikToka, wylewały się komentarze bardzo rasistowskie w stosunku do Filipińczyków. I tutaj jest jeden taki słynny komentarz, który sobie przetłumaczyłam, on jest często przytaczany w artykułach na temat tego zdarzenia.
I to jest o Filipińczykach. Biedny kraj, niewyedukowane karzełki. I tego typu komentarze non-stop się pojawiały po prostu u Belli. Filipińczycy oczywiście no nie pozostali dłużni Koreańczykom i tak rozpoczęła się bardzo rasistowska walka w te i we w te na to, kto obrzuci się po prostu gorszym mięsem w internecie. Filipińczycy zaczęli nawet trendować takie hasztagi jak Cancel Korea, czyli skancelować Koreę. A filipińscy fani K-popu, jak wiadomo, filipiński rynek, jeżeli chodzi o K-pop, jest dosyć spory. Nawoływali do bojkotów i do tego, że czas odłożyć light sticky, wiecie, te takie fanowskie światełka na koncerty i wziąć do ręki filipińską flagę. I tak to się ciągnęło przez dobry tydzień. Nie wiem dokładnie, jak to się skończyło, czy to się już skończyło, rozmyło, po prostu rozeszło w powietrzu, bo jest więcej innych newsów do, wiecie, zajęcia się, czy to nadal jakoś trwa. No ale nic dobrego z tego nie wynikło. Myślę, że wnioski można wyciągnąć samemu. Specjalnie zostawiłam te dwie jakby różne historie, które jednak traktują o czymś podobnym, gdzie ktoś jest urażony pewnym zachowaniem kogoś, ale zależnie od tego, gdzie tutaj mamy punkt siedzenia, zachowanie Koreańczyków jest, zauważcie, zupełnie różne. W pierwszym przypadku zignorowali oni zupełnie sedno problemu i rzucili się do obrony koreańskich licealistów, bo obcokrajowiec odważył się ich skrytykować. W drugim przypadku zaatakowali dziewczynę mieszkającą i działającą w zupełnie innym kraju tylko za to, że miała na sobie tatuaż z symbolem, który dla nich znaczył to, co znaczy po prostu. Moim zdaniem krytyka po obu stronach tego konfliktu jest jak najbardziej uzasadniona. Ja uważam, że niektóre argumenty, które Wam przedstawiałam koreańskich netizensów na temat na przykład tego, co pisał Sam Okyere, na przykład to, że wrzucił po prostu zdjęcie tych licealistów zamiast na przykład ściany tekstu. Moim zdaniem sam tekst by wystarczył, żeby tutaj nikogo nie obrazić. Tutaj uważam, że całkiem to jest uzasadnione. Ale czego zabrakło w obu tych sytuacjach jest moim zdaniem no, dialog i próby zrozumienia się nawzajem. Wiem, że w tej drugiej sytuacji pojawiały się jakieś komentarze nawołujące do tego, żeby podać sobie ręce, żeby przestać się kłócić, że przepraszały strony do siebie nawzajem, że Koreańczycy pisali do Filipińczyków, że przepraszamy za to takie, a inne zachowanie. Filipińczycy też pisali, że przepraszamy za to zachowanie. Także wiadomo, że są po prostu czarne owce, zawsze się znajdą. Ale no tutaj, tak jak wspominałam na początku, najgłośniej krzyczący robią najwięcej krzywdy. Niestety prawdą jest, że niewielu Koreańczyków zdaje sobie sprawę z historii, z bolesnej historii, jaką niesie ze sobą blackface. A każdy, najmłodszy nawet Koreańczyk zna historię Korei i historię okupacji japońskiej w Korei. Stąd też chyba eskalacja obu tych sytuacji, o których Wam dzisiaj mówiłam. Czy te dwie sytuacje, o których opowiadałam dzisiaj, to kwestia rasizmu, ignorancji, hipokryzji? To już ocencie sami. Dajcie mi znać, co sami sądzicie o tych dwóch sprawach. W komentarzach chętnie poczytam. Jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli chcielibyście, żebym częściej opowiadała o takich sprawach społecznych, co się dzieje, najnowsze wydarzenia w Korei, jakie to niesie ze sobą przesłanie, jakie to niesie efekty, jeżeli chodzi o koreańskie społeczeństwo, jakie opinie tutaj są koreańskiego społeczeństwa na te tematy, to dajcie mi znać również w komentarzach. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!